Częstochowa. 39-letni urzędnik ma dwie nastoletnie córki, Justynę i Iwonę. Od kilku dni ich spokojne życie jest zakłócone. Karolina jednak nie poddaje się i wciąż walczy o Dariusza, którego poznała w dyskotece na imprezie dla singli.
Już nie wyrabiałam, wiedziałam, że muszę coś zrobić, bo inaczej moje życie zamieniłoby się w piekło. Czyś ty zgłupiał, człowieku?
A gdzie pieniądze są za las?
Wieczorem Dariusz wybrał się do kawiarni, żeby spotkać się z Tomaszem i zobaczyć, jakie intencje ma wobec Karoliny.
Szukam takiego gościa. Tak. Niższy ode mnie, niższy ode mnie, niższy ode mnie. Dość tęgawy.
Kurwa, pedale to nie ja.
A spodziewasz się kogoś, mamo? O, pewnie Jerzy.
Dzień dobry.
Wypierdalaj, kurwa.
Nie wiem, może nie chciała jeszcze przedstawiać mnie swojej mamie, swojej rodzinie. Mamo, napisałem dla Karoliny wiersz. Chcesz posłuchać?
Coś.
Wy również chcecie posłuchać? Ja wiem, że Karolina powinna pierwsza, ale myślę, że...
Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie.
Wiem, że końcówka może nie jest taka, jak powinna być, ale myślę, że Karolinie będzie się podobało.
No nie jest, ale w ogóle nie podejrzewałam cię o to.
Mam jeszcze jedną rzecz.
taki Poeta jesteś, no wiesz co?
Cześć dziewczyny, poznajecie mnie?
No tak. Ty byłeś u naszej babci.
No tak, ty jesteś Iwona, ty Justyna?
Tak.
Wtedy zrozumiałam, jak mama się czuła. Ten facet był po prostu seksowny.
Ja z roboty wrócił, ja z gazety i z ogłoszenia.
Nie, mama mówiła co innego.
Słuchajcie, mam zostać waszym ojcem. Mam propozycję.
Jak ja bym dał Ursusa na przykład na ten, on 9 wart.
Chyba nie.
Źle to wyszło.
Dzień dobry, ja jestem Karolina. Mogłabym rozmawiać z pani synem? Dzień dobry, ja jestem Karolina. Mogłabym rozmawiać z pani synem?
Jestem w domu i przychodź.
Przygotowałem dla niej wspaniałą niespodziankę. Szampan, świeczki, romantyczną kąpiel. Byłem przekonany, że będzie bardzo mile zaskoczona.
Karolina jest szczęśliwa.
Zakończ to coś!
Weź spieprzaj Nie mam
Skończ ten temat. Chciałem ci zaśpiewać utwór, który sam skomponowałem.
Mam nadzieję, że to nie on. Już zaczynam się bać we własnym domu.
Dobry wieczór.
Matko boska. Matko włamywacz. Zboczeniec.
2 tygodnie później. Dziś przed sądem Dariusz będzie się starał o zakaz zbliżania się do rodziny dla Karoliny i kobieta jest bardzo zdenerwowana.
Wszystkie asy były w moim ręku. Wchodząc na salę sądową, wiedziałem, że ja wygram. Nie było innej możliwości.
Godzinę później zapadł wyrok. Karolina nie może się zbliżyć do Dariusza.
Nie, już mam tego dość.
Ja wiedziałem, że Karolina będzie zszokowana. Musiałem podjąć zdecydowane kroki.
Nic się nie przejmuj.
To jest chore.
By trudne sprawy zniknęły gdzieś. Niech